Look out below! He exploded in the basket area.
Oh, man, a spectacular defensive play. Comes right back down the other end.
Oh, Kobe Bryant! Are you kidding me, Andy? That was absolutely sick. Oh, Wade, what a play! Wow. Oh, wow. I don't believe what he did. Oh, you don't like that! You don't like NBA basketball!
Podsumowanie dwóch ostatnich dni w NBA w przerwie na żądanie zaczynamy od sobotniego meczu Phoenix Suns z Memphis Grizzlies, podczas którego w US Airways Center zorganizowano noc polskiego kibica. W takich okolicznościach nasz Marcin Gortat chciał naturalnie wypaść jak najlepiej i faktycznie rozegrał dobre zawody, bo przez 31 minut trafił 6 z 9 rzutów z gry, co dało mu 15 punktów, do których dołożył 9 zbiórek i 2 asysty. Polak był zatem tego dnia fetowany na trybunach, ale jeszcze większe brawa należały się dwójce jego kolegów, Jaredowi Dudleyowi i Steve'owi Nashowi. Ten pierwszy z 19 punktami był najlepszym strzelcem Suns i tuż przed przerwą zdobył 9 oczek z rzędu, dzięki czemu Phoenix zamiast przegrywać 42-48, to zakończyli pierwszą połowę z prowadzeniem 53-51. Od tego momentu gospodarze już nie oglądali się za siebie i m.in. dzięki świetnej grze Nasha, który miał 15 asyst i 11 punktów, Słońca wygrały cały mecz 98-91. Tym samym Suns nie tylko zafundowali Grizzlies pierwszą od 5 spotkań porażkę, ale także sami wygrali po raz piąty z rzędu na własnym parkiecie i obecnie zajmują 11. miejsce w konferencji zachodniej. Z Phoenix przenosimy się teraz do Miami, gdzie miejscowi Heat i Indiana Pacers rozegrali najbardziej emocjonujące spotkanie soboty. Mecz od początku był bardzo zacięty, z minimalnym wskazaniem na drużynę gości, która rozegrała bardzo dobrą pierwszą kwartę i potem starała się utrzymywać niewielką przewagę. Heat jednak co chwilę deptali Pacers po piętach, a czasami nawet wychodzili na prowadzenie, ale w końcówce to koszykarze z Indiany byli do przodu 81-77 na niespełna półtorej minuty przed ostatnią syreną czwartej kwarty. W takiej sytuacji gospodarze zwrócili się do LeBrona Jamesa, który nie bał się rzucać i nie zawiódł oczekiwań, zaliczając w ostatniej minucie znakomitą partię. Najpierw zdobył 5 punktów z rzędu, co dało Heat minimalne prowadzenie, a potem kiedy Pacers wrócili na fotel kierowcy, to tym rzutem za 3 na 10 sekund przed końcem doprowadził do remisu po 85. Jakby tego było mało, to w kolejnej akcji James popisał się także po bronionej stronie parkietu, a to oznaczało, że czeka nas dodatkowy czas gry. Dogrywkę lepiej rozpoczęli Pacers i na 2 minuty przed końcem mieli nawet 5 punktów przewagi, ale za chwilę Heat wyrównali i co więcej, to właśnie do gospodarzy należała ostatnia akcja w tym spotkaniu.
And out with 6 to shoot. Against Hibbert.
The three. And Bosh back comes to Haslem. And now the Heat can run the shot clock all the way down and take the final shot here in the first overtime.
And Indiana's over the limit, so they can't foul on this play.
It's Wade's turn, middle of the floor, guarded by George.
One of the best in the league at finishing.
Here we go, gang. Wade with four, with three, leans in, and hits!
Oh, it looked like he got fouled as well. No call. 1/10 of a second on the clock, baby. All they can do, Indiana, is tap it in now. They can't shoot a jump shot.
As they try to extend their home winning streak to 12 in a row.
Po trafieniu Dwyane'a Wade'a na zegarze pozostawała jeszcze co prawda 0,1 sekundy, ale to było za mało, by odwrócić losy meczu, w którym Miami Heat byli lepsi 93-91. Na innych parkietach nie mieliśmy już tak zaciętych spotkań, choć jeszcze w starciu Minnesota Timberwolves z New Orleans Hornets kibice tych pierwszych do końca wierzyli w sukces swojej drużyny. Ostatecznie jednak gospodarze przegrali 89-95, ale większym zmartwieniem fanów Leśnych Wilków jest fakt, że kontuzja, jakiej w poprzednim meczu nabawił się Ricky Rubio, okazała się na tyle poważna, że Hiszpan nie zagra już w tym sezonie NBA. Prześwietlenia wykazały u niego bowiem zerwane przednie więzadło krzyżowe, a to oznacza co najmniej 6 miesięcy rehabilitacji i w związku z tym Rubio prawdopodobnie opuści także Igrzyska Olimpijskie w Londynie. Skoro już o kontuzjach mowa, to te nadal nie chcą dać spokoju Stephenowi Curry'emu z Golden State Warriors, a problemem młodej gwiazdy jest jego kostka, którą skręcił już sobie po raz kolejny w tym sezonie i znów doszło do tego w teoretycznie zupełnie niegroźnej sytuacji. Na pocieszenie dla fanów Warriors nie jest to jednak groźny uraz, a co więcej ich ulubieńcy pokonali Dallas Mavericks 111-87, a największy udział miała w tym trójka Nate Robinson, Monta Ellis, David Lee, bo każdy z nich miał na swoim koncie 20 lub więcej punktów. Skręcenia kostki w sobotę doznał także rozgrywający Toronto Raptors Jose Calderon i jakby tego było mało, to jego drużyna przegrała z Detroit Pistons aż 86-105, o czym zadecydowała przede wszystkim znakomita pierwsza kwarta w wykonaniu gospodarzy, bo Tłoki były wtedy lepsze aż o 23 punkty. Żeby nieco poprawić humory wszystkim kibicom koszykówki, to teraz zamiast mówić o kontuzjach, zaglądamy do hali Prudential Center, gdzie New Jersey Nets podejmowali Houston Rockets i w trakcie tego spotkania Gerald Green z ekipy gospodarzy popisał się jednym z najlepszych wsadów tego sezonu.
Control, good rebound. Nice outlet. On the run, 2-on-1. Green the finish. Wow, the alley-oop.
Oh, my goodness. He just didn't make that a normal catch and finish. He caught it, brought it down, wound up, and threw it down.
Green's got him energized in Newark. Nets within two.
Scola wants to try and end the run. Finds Lee.
Gerald Green był tego dnia zresztą nie tylko efektowny, ale i efektywny i pod nieobecność Derona Williamsa był najlepszym zawodnikiem Nets i co więcej dzięki 26 zdobytym punktom ustanowił swój nowy strzelecki rekord kariery. Nie wszystko jednak w tym spotkaniu układało się po myśli Greena, bo w jednej z kluczowych akcji meczu na minutę przed końcem zanotował samobójcze trafienie, po którym to Rockets wyszli na prowadzenie 107-106. Rakiety tej przewagi nie oddały już do końca, wygrywając ostatecznie 112-106, co pozwoliło gościom nie tylko przerwać serię 5 porażek z rzędu, ale i podtrzymać passę 11 kolejnych zwycięstw przeciwko New Jersey Nets. Jak połączyć sukces drużynowy z najlepszym meczem w karierze, pokazał natomiast James Harden z Oklahoma City Thunder. Rezerwowy liderów konferencji zachodniej zdobył przeciwko Charlotte Bobcats życiowe 33 punkty, na co złożyła się gra na skuteczności 11 na 16 z gry, a Thunder na własnym parkiecie naturalnie odprawili rysie 122-95. W innych sobotnich spotkaniach Chicago Bulls bez problemu pokonali u siebie Utah Jazz 111-97, a Portland Trail Blazers grającym na poziomie 30 punktów i 10 zbiórek LaMarcusem Aldridge'em wygrali na wyjeździe z Washington Wizards 110-99. W niedzielę w NBA rozegrano 8 meczów i niekwestionowanym hitem była rywalizacja Los Angeles Lakers kontra Boston Celtics. Po pierwszej kwarcie, którą jeziorowcy wygrali 24-12, wydawało się jednak, że zamiast oczekiwanego szlagieru możemy oglądać tylko jednostronne widowisko, ale na szczęście kolejne odsłony pokazały, że to naprawdę będzie spotkanie godne zapamiętania. W drugiej kwarcie bowiem Bostończycy niemal zniwelowali straty i schodzili do szatni, przegrywając zaledwie 42-44, ale prawdziwa zabawa i wielkie emocje miały zacząć się dopiero po przerwie. W samej tylko trzeciej odsłonie oglądaliśmy aż 8 zmian prowadzenia i nadal minimalnie lepsi byli Lakers, prowadząc 72-70, a świetną partię rozgrywał w tym czasie Metta World Peace, czy jak wolicie po prostu Ron Artest. W decydującej odsłonie także było ciekawie i tym razem obie drużyny sześciokrotnie wydzierały sobie z rąk prowadzenie i tak jeszcze na 3 minuty przed końcem to Bostończycy napędzani przez Rajona Rondo byli do przodu 94-89. Od tego momentu jednak koncertowo zaczęli grać Lakers i za sprawą duetu Kobe Bryant-Andrew Bynum przeprowadzili serię 8-0, w której każdy z nich miał 50% udziałów, co było ukoronowaniem ich dobrego występu. Bynum w całym meczu uzbierał bowiem 20 punktów i 14 zbiórek, a Kobe miał 7 asyst i 26 oczek, z czego aż 10 zdobył w czwartej kwarcie. Wracając jednak do przebiegu spotkania, to Lakers po wspomnianej już serii wyszli na prowadzenie 97-94 i taki też był końcowy wynik, bo w ostatniej akcji meczu mimo usilnych prób Celtics zwycięstwo pozostało w Los Angeles.
Parę godzin później w tej samej hali grała druga drużyna z miasta Aniołów, czyli Clippers, a w roli gości wystąpili Golden State Warriors. Wojownicy w Staples Center czuli się niemal jak w domu i ze świetnie spisującym się w pierwszej połowie Dorellem Wrightem i wspierającym go Monta Ellisem dyktowali warunki gry, a kiedy na 2,5 minuty przed końcem trzeciej kwarty mieli aż 21 punktów przewagi, wydawało się, że goście po prostu wygrali ten mecz. W tym momencie niespodziewanie obudzili się jednak Clippers i przede wszystkim za sprawą Blake'a Griffina wzięli się za odrabianie strat, co poskutkowało doprowadzeniem do remisu 83-83 na 4,5 minuty przed końcem spotkania. Warriors zatem zmarnowali swój okazały kapitał, ale ostatecznie nie pozwolili gospodarzom uzyskać jakiejkolwiek przewagi i ostatnie fragmenty meczu ułożyły się po ich myśli, dlatego też wygrali 97-93. Zwycięstwo na wyjeździe odnieśli tego dnia także Memphis Grizzlies, którzy zawitali do Denver na starcie z miejscowymi Nuggets. Spotkanie od początku do końca było wyrównane, choć przez większość czasu to Grizzlies byli o jeden mały krok do przodu, a gościom szczególnie dobrze wyszła trzecia kwarta, którą wygrali 6 punktami. Kluczowa dla losów rywalizacji była jednak końcówka, bo po tym rzucie OJ'a Mayo na niespełna minutę przed zakończeniem meczu Grizzlies wyszli na prowadzenie 94-91. Takim też wynikiem zakończyło się to spotkanie, choć jeszcze w ostatniej akcji Nuggets mogli doprowadzić do remisu, ale gospodarze zamiast oddać ostatni rzut, to stracili piłkę w ataku i musieli uznać wyższość ekipy z Memphis. Z Denver przenosimy się teraz do Cleveland, gdzie Cavaliers podejmowali Houston Rockets i ku uciesze ponad 17 tysięcy fanów zgromadzonych w Quicken Loans Arena górą okazali się gospodarze 118-107. Kawalerzystów do już trzeciego zwycięstwa z rzędu prowadził jak zwykle duet Antawn Jamison-Kyrie Irving. Ten pierwszy z 28 punktami był najlepszym strzelcem spotkania, a Irving, jak to ma ostatnio w zwyczaju, przejął mecz w końcówce czwartej kwarty. Debiutant po stronie gospodarzy, mimo że przez większość meczu rzucał nie najlepiej, to w ostatnich 4 minutach spotkania zupełnie o tym zapomniał i zdobył w tym czasie aż 16 ze swoich 21 punktów, a oprócz tego w przeciągu całych zawodów zaliczył jeszcze 5 asyst i 6 zbiórek. W niedzielę na własnym parkiecie poza Cavaliers i wspominanymi parę minut temu Lakers wygrali jeszcze Orlando Magic, którzy rywalizowali z Indianą Pacers. Magicy już praktycznie po pierwszej kwarcie byli pewni zwycięstwa, bowiem ich przewaga wynosiła aż 14 punktów i można było się tylko zastanawiać, jaki będzie końcowy wynik. Ostatecznie wszystko skończyło się na 107-94 dla Magic, a liderem gospodarzy był Dwight Howard, mający 30 punktów i 13 zbiórek. Skoro już jesteśmy przy występie na poziomie 30-10, to taki zanotował też minionej nocy Ersan Ilyasova z Milwaukee Bucks. Turek, który powoli wyrasta na lidera swojej drużyny, zaliczył przeciwko Toronto Raptors 31 oczek i 12 zebranych piłek, a co najważniejsze, jego Bucks pokonali na wyjeździe jedyny kanadyjski zespół NBA 105-99.
Nieco większą przewagę niż Milwaukee nad Toronto mieli w ostatniej serii spotkań Philadelphia 76ers w starciu z New York Knicks. Goście wygrali bowiem w Madison Square Garden 106-94, fundując tym samym Knicks piątą porażkę z rzędu. Sponsorami tego wydarzenia byli przede wszystkim Andre Iguodala, Evan Turner i Lou Williams. Ten pierwszy otarł się o triple-double, mając 19 punktów, 8 asyst i 7 zbiórek. Turner grający po raz kolejny w pierwszej piątce zaliczył życiowe 15 zbiórek, a także na skuteczności 9 na 14 z gry uzbierał 24 oczka. Natomiast rezerwowy Lou Williams z 28 punktami był najlepszym strzelcem spotkania. Na koniec zaglądamy jeszcze do Sacramento, gdzie miejscowi Kings przegrali z Atlantą Hawks 99-106 i tym samym była to dla nich już ósma kolejna porażka z ekipą Jastrzębi. Kluczem do sukcesu gości była zespołowa gra, bo 23 asysty przełożyły się na to, że 6 graczy miało podwójne zdobycze punktowe, w czym przodowali Joe Johnson i Josh Smith, którzy zdobyli odpowiednio 21 i 28 oczek.
More Josh Smith.
Na dziś to już wszystko. Na kolejne podsumowanie wydarzeń z parkietów NBA zapraszam w czwartek, a wcześniej, bo już jutro, przerwa na żądanie ekstra.